Cześć, z tej strony Arkadiusz Krok. W tym wideo powiem Ci, jak działa metoda podzielonej płatności, a także kto jest zobowiązany do jej stosowania. Metoda podzielonej płatności, tak zwany split payment, to forma dokonania przelewu, która przez system bankowy dzielona jest na dwie części. Pierwsza część w wartości netto wpłynie na rachunek firmowy przedsiębiorcy i druga część w wartości podatku VAT wpłynie na przypisane do rachunku firmowego subkonto bankowe. I teraz dwie ważne sprawy. Po pierwsze, rachunek firmowy musi być widoczny w Białej Księdze Podatników VAT. Aby tego dokonać, przedsiębiorca powinien zaktualizować swój wpis w CEIDG o numer rachunku firmowego. Druga sprawa to środki pieniężne zgromadzone na subkoncie VAT-owskim. Przedsiębiorca nie może w nich w 100% korzystać. Może natomiast opłacać z niego zobowiązania podatkowe, opłacać składki ZUS, a także płacić wartość podatku VAT zgromadzonego na fakturze, która jest jego kosztem. Pewnie zastanawiasz się, kto jest zobowiązany do stosowania tej metody. Są to przede wszystkim strony, które są VAT-owcami. Ponadto kwota transakcji musi przewyższać 15 tysięcy złotych, natomiast przedmiotem transakcji jest towar bądź usługa zawarta w załączniku 15 ustawy o podatku VAT. O ile dwa pierwsze punkty na pewno są oczywiste, o tyle trzeci niekoniecznie. Załącznik 15 ustawy o podatku VAT zawiera towary bądź usługi, które mają tak zwany charakter wrażliwy. Są to m.in. paliwa, stal, złom, usługi budowlane, części do pojazdów, a także artykuły elektroniczne. Jeżeli potrzebujesz pełny wykaz towarów i usług zawartych w tym załączniku, zachęcam do przejrzenia ustawy o podatku VAT. Dopiero po spełnieniu tych trzech warunków transakcja ma charakter obowiązkowy. Warto natomiast dodać, że przedsiębiorca może zdecydować się w każdym momencie na chęć otrzymywania pieniędzy w tej formie. Aby tego dokonać, na fakturze w formie płatności powinien dopisać metoda podzielonej płatności. Mam nadzieję, że to wideo jest dla Ciebie pomocne, natomiast jeżeli potrzebujesz więcej informacji, zapraszam do kontaktu z biurem rachunkowym PKI-Krok. Do zobaczenia.